jak to będzie działać. Lecimy. Rozgrzeweczka. Powiem Wam tak. Już jestem zmęczony tymi treningami ciężkimi odnośnie budowania masy mięśniowej. Ale jeszcze te trzy dociągnę. Już jak tak zapowiedziałem, to dociągnę, bo już może nawet jakbym tutaj Wam wszystkiego nie pokazywał, nie byłbym to tak można powiedzieć z Wami w relacji na tym kanale czy coś, to może już od tego tygodnia bym sobie zaczął tą redukcję. Ale że już zapowiedziałem 25 lutego w niedzielę o 7 rano robię live'a, ważenie, pomiary ciała, przegląd sylwetki i też zdjęcia porobię, żeby te zdjęcia też były w miarę, można powiedzieć, no, porobione w tym czasie z samego początku, żeby później było z czego porównywać. Ale ja mówię zawsze, nie ma to jak najlepiej porównać sobie materiał wideo niż zdjęcia, bo na zdjęciach może być przekłamanie, tak? Stoimy bliżej telefonu, aparatu lub dalej i możemy wydawać się więksi. A jak jest materiał wideo, to wiadomo, w ruchu to wszystko lepiej wygląda. Rozgrzeweczka do 5 minut, taka można powiedzieć pierwsza część rozgrzewki, podgrzanie temperatury ciała. Tutaj tak w miejscu to tak za słabo podgrzewam tą temperaturę ciała. Lepiej sobie podgrzeję już na bieżni. Lepiej już mi to wychodzi na bieżni. Tylko podszedłem, od razu już więcej ludzi ogląda. Tylko podszedłem, już więcej widzów jest. I tak ma być. I tu obserwować, jak się trenuje. Wirtuoz, wirtuoz. Witam, witam również. A nie macie na drugim live'ie? Na tym z komputera? Musicie łapać. Znajomi widzowie muszą łapać tego live'a z komputera. A tutaj muszę z telefonu przekierowywać widzów też na live'a z komputera. Tak 18-19 stopni tu mam. Także czapka się przyda, żeby była jeszcze. Nogi bolą, oj, bolą nogi. Widać, że zmęczone. Wczoraj był dobry trening w piłkę nożną. Boisko też wymagające, bo mokro. Także boisko też męczące. Ale dzisiaj, no dzisiaj też nogi otrzymają trochę wycisku, bo będą martwe ciągi. Także nogi też dzisiaj popracują. Tego się nie uniknie. Wirtuoz, jak tam u Ciebie? Wejdź znajdź tego najlepiej drugiego live'a na komputerze, żebyś był, bo będzie mi lepiej czytać. A jak tam u Ciebie samopoczucie? Jak tam z odżywianiem? Trzymasz produkty, składniki czy nie?
Świadome odżywianie, czy liczenie kalorii, czy bycie na jakiejś konkretnej rozpisce dietetycznej? Borys Official. Elo, witam Cię, Borys. I zapraszam oczywiście nowych widzów do subskrybowania, do obserwacji, bo ja tutaj od niedzieli zaczynam redukcję i będziemy tydzień po tygodniu patrzeć, co ja jem, jakie postępy są, ile tłuszczu się spaliło, czy waga spada, czy nie spada, jak spadła to ile, dlaczego, co, jak. Będę Wam tłumaczył, szczególnie tym osobom, które nie mają takiej wiedzy, można powiedzieć, tej podstawowej jak ja. A dobrze, 4 dni, 4 dni nic jem, bo chory. No ale to jak, <laughs> nic w ogóle nic? No niedobrze. Trzeba jeść, żeby z chorobą wygrać. To nie można tak, że ktoś chce schudnąć i nie będzie jadł, jak go choroba złapie, tylko w okresie choroby trzeba jeść, żeby ciało pokonało chorobę. To sam deficyt. Nie mam apetytu. Mimo wszystko. Trzeba jeść, żeby zadbać o swoje ciało pod kątem zdrowotnym. To nie ma, że nie ma apetytu. Ty musisz mieć świadomość, że ty musisz jeść. Tak samo jak ty masz świadomość, że ty chcesz mniej jeść, żeby schudnąć i poniekąd możesz się przygłodzić, tak? Zrobić sobie jakąś głodówkę. To też masz tego świadomość. No ale... Dobra, 6 minut minęło, także lecimy. Ja nie wiem, czy tutaj ktoś jest na tym live'ie, proszę przywitać się na czacie, zostawić kciuka do góry, czy coś, nie wiem. Tutaj tyle ludzi ogląda, a nie ma kciuków do góry. Dlaczego? Agnieszka Krętos. Ale, no może i tak być. Jeżeli tak, to szkoda, nie? To szkoda, Agnieszka. Jak się nie podoba, no to mówię, nie trzeba tutaj na siłę być. Jak się nie podoba, no to szkoda. Trzeba szukać coś, co się podoba. Ja wiem, że nie wszystkich zadowolę. No. Nie, nie, nie. <laughs> Ja wszystkim nie dogodzę. Nie, nie. Dobrze mówisz. Nie, nie. Nie dogodzisz wszystkim. Szczególnie takim leniuchom. To się nie dogodzi.
Ale teraz jem chrupki kukurydziane i piję wodę. No to te chrupki to takie różne. Te chrupki mogą być wartościowe, dobre, a mogą być beznadziejne. Tak, to teraz wymachy nóg do przodu. Oj. Porozciągać nogi. Dzisiaj też mogę zrobić dobrą rozgrzewkę nóg, bo będą martwe ciągi. Tak te nogi popracują. Muszą być przygotowane do wysiłku. Autentycznie witam. Słaby dźwięk na live z telefonu. I znowu 40 botów. No może nie 40 botów, ale no ten telefon chyba jest jakiś słaby. A zaraz zrobimy eksperyment. Ktoś kupił te boty. Skąd te boty regularnie się biorą? Ciekawe. No ja ci powiem, że coś w tym musi być, bo YouTube nie liczy oglądalności. Nawet jak jest duża ilość widzów, to później po podsumowaniu live'a nie ma oglądalności. Zrobimy taki eksperyment. Eksperyment eksperymentów. Eksperymento eksperymentus. Zaraz. Ale to zaraz. Najpierw trzeba to wyciągnąć. No, przechodź na live główny. Najlepiej na live główny, no. A ten. Zaraz jak to wyskoczy z tego, to będą dopiero jajka. No. Teraz zobaczymy, jaki dźwięk będzie. Czy będzie dobry dźwięk. Gdzie on jest? Ale to będzie szumieć na pewno.
O, albo tu se dam. Czapkę. Czapkę sobie dam. O. Będę z czapką. Julia Walczak, siemano. O, Julia się pojawiła. Jak ten dźwięk? Dobry jest ten dźwięk? <laughs> Czy lepiej? Janusz, lepiej ten dźwięk? Czy nie? Co robimy teraz? Pompeczki na szeroko. Oj, barki strzelają jak stary dziadek. Tutaj super na live'ie głównym. Na kołnierzu zamontuj. A nie będzie ten szeleścić? No żeby nie szeleściło właśnie. Zobaczymy. Bo jak będzie na kołnierzu, on się będzie ocierał, ja ci powiem. To może być, że będzie szeleścić. Zobaczymy. No, jak trzeszczy, szeleści, to bardzo, bardzo przepraszam. O. Ja dzisiaj trochę kilogramów już przerzuciłem w pracy, bo jestem Daniel ST. Ja mam takie zakwasy, że nie wiem, czy jutro te łapy znów robić. <laughs> Dawid? Nie, Daniel. Kurde, czemu ja nie mam? Daniel, przechodź na kanał główny, na live'a głównego z komputera. Będziemy dyskutować. Co? Podziałał trening? <laughs> W szoku jesteś, nie? Który dzień już? Drugi dzień w szoku jesteś? Że masz takie bóle mięśniowe, czy trzeci? <laughs> Mówiłem? Tu nie ma. <laughs> Tu nie ma karty ulgowej. <laughs> Jak do mnie żona mówi, o, pytam się żony, czy ją bolą mięśnie. Mówi, no bolą ją, nie?
Janusz Pociecha. 1 złoty. Czekam na dobry trening. Będę oceniał technikę. Widzę Twoją systematyczność i determinację już na początku tygodnia. Jestem pod wrażeniem. Czekamy na redukcję i treningi w lato bez koszulki. Ja zaczynam tydzień regeneracyjny.
Janusz, dzięki za live, za donata. Super donate, super tekst. Wielkie wsparcie dla mnie. Będzie. Będzie live bez koszulki. Jak ja mówiłem, nabiorę komfortu takiego, lepsza sylwetka będzie, spali się trochę tego tłuszczu. To wiadomo, że większy komfort jest w takiej sylwetce występować. To i będą live'y bez koszulki. A będzie też cieplej tutaj na siłowni. To będzie wymóg taki, żeby bez koszulki trening robić. A na razie też tu nie jest tak ciepło, nie? Bo ja grzejnika nie włączam. Czasem sobie włączę grzejnik, jak mam zrobić live'a luźnej pogadanki, ale tak to staram się go wyłączać. W sobotę robiłem trening, a dziś tak bardziej zacząłem odczuwać. No tak, bo to zależy. Dzień, 2 dni po treningu, tak. Ja nieraz mam, że dzień treningowy jest, na drugi dzień nic, dopiero 2 dni po treningu bóle mięśni jak nie wiem co, nie? I nawet 3 dni po treningu jeszcze bóle mięśni. Dlatego masz dzień treningowy, na następny dzień masz 24 godziny, na drugi dzień po treningu 48 i trzeci dzień po treningu 72. To tak jak mówię, do 72 godzin nasze mięśnie mogą się regenerować. Hej ludziska, nie zapominamy o kciukach do góry. Klik, klik, klik. A nie dostaniesz bana za to? Kto ma dostać bana za to? Za co? I nie wiem, czy jutro robić te łapy, czy lepiej, aby odpoczęły, czy lepiej dać im znów wycisk. Nie, daj im, niech się zregenerują do końca, niech się zregenerują. Nie ma co ich niszczyć, jak jeszcze się nie zregenerowały. Pamiętam, jak trafiłem na twój pierwszy live, jak jadłeś sałatkę w lato bez koszulki. To było na TikTok. Sałatkę w lato bez koszulki. No to ja tego już nie pamiętam live'a. <laughs> Ale to jeszcze była dobra sylwetka. Lepsza jak teraz, nie? Taka bardziej wyrzeźbiona. Muszę powiedzieć.